No dobra, nie będę wam ściemniał. A właśnie wróciliśmy z świetnego wywiadu z wyjątkowym, jak zwykle wyjątkowym, bo my mamy tylko wyjątkowych gości z gościem. I co? No i wszystko się ładnie nagrało, świetny dźwięk, świetne zdjęcia, cudowny rozmówca, ale zapomnieliśmy nagrać zapowiedzi. Teraz siadam do montażu programu, no i patrzę, że nie mam początku. I, i, i co robić? No nie da się tego gościa jeszcze raz dzisiaj spotkać, więc zobaczcie czołówkę, a po czołówce będzie... Zobaczycie. Witamy Was dzisiaj, jak zwykle wyjątkowy gość, <laughs> Kuba Mickiewicz. <laughs>
<laughs> Dziękuję. Nazywam się Kuba Sienkiewicz i, i, i reprezentuję tutaj samego siebie.
Nie, nie, oczywiście. Tak. Nie no, elektryczne gitary.
Elektryczną gitarę. Dzisiaj jest, jestem z jedną elektryczną gitarą.
Aha. I z bombą.
I, i z czym?
Nika.
Z Niką Boon.
<laughs> No nie będę tego drugiego członu.
Bomba. Dobrze. No dobrze, niech, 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 niech tak będzie.
<laughs> Tak.
Nika będzie gościem dzisiejszego recitalu.
Mm.
Kilka piosenek wykonamy wspólnie, dzieląc tekst na, między sobą.
Mm.
No zobaczymy. Pierwszy raz to robimy. To będą takie pierwsze koty za płoty. Zobaczymy, jak, jak to zabrzmi, ale pozostałe aranżacje no będą dosyć specyficzne, bo choreografia będzie skąpa, ja będę siedział.
O. Za co?
Ale za to ładunek i przekaz będą powalające.
Aha. A powiedz mi, jak trafiłeś do Londynu tutaj?
Drogą powietrzną.
<laughs> No tak.
Tak, tak. Przyleciałem tutaj wczoraj i właściwie niewiele się wydarzyło. Pozwiedzaliśmy troszkę okolice Harrow, tak?
Mm.
I tyle.
No to serce.
No.
Po lewej u góry. <laughs>
Tak, było, było. Tak.
Także serce Londynu, Harrow, po lewej u góry. Zapraszam też do centrum.
Dobrze.
Będziecie, tak?
Będziemy, ale dopiero jutro.
Mm.
Moim celem jest zobaczenie i zwiedzenie od środka elektrowni, która znana jest z okładki zespołu Pink Floyd, The Animals.
O, Battersea.
Tak.
Tak. A powiedz mi, pierwszy raz w Londynie?
Nie, kolejny raz.
Aha. I, ale pierwszy raz na Battersea.
Pierwszy, pierwszy raz byłem w Londynie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, czyli bardzo, bardzo dawno temu.
Wow.
Wtedy najłatwiej się jakoś poruszałem i, i ogarniałem Londyn. A potem kolejne wizyty już raczej z, z takich w celach służbowych, albo konferencje, albo występy. No i wtedy raczej czasu było niewiele.
A powiedz mi, a widzisz jakąś zmianę w Londynie?
Myślę, że co dziesięć lat Londyn jest zupełnie innym miastem.
O, teraz jeszcze ten Brexit doszedł.
Tak, to się trochę czuję, ale no musiałbym tutaj głębiej żyć, żeby to ocenić i skomentować właściwie, nie wiem.
Mhm. No, czuję się, czuję to, także, ale fajnie, fajnie ci widzieć. Ja pierwszy raz z koncertem, czy już koncertowałeś tutaj?
Nie, nie, koncertowaliśmy już.
Aha. I jak publiczność londyńska? Inna niż polska? Znaczy, to, to też jest Polska, ale Polska w Polsce?
To były dość specyficzne występy. Dzisiaj mamy Merkur Bingo, prawda? To bardzo specyficzna sala. Z kolei wcześniej to była Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, prawda?
Mhm.
A raz też był taki recital bardziej, no może o charakterze artystycznym niż, niż związanym z działalnością charytatywną. I wtedy, i wtedy to był po prostu taki, taki występ, jak zwykle w Polsce dajemy, kiedy mogliśmy ten program ułożyć po prostu tak, żeby, żeby aktualne nasze, nasze rzeczy po prostu przekazać publiczności, na nasz program bieżący.
Mhm.
Bardzo, bardzo, bardzo dobra widownia.
Mhm.
Widownia chętnie słuchająca i bardzo żywo reagująca. Nawet, nawet powiedziałbym, że może bardziej spontanicznie niż w kraju.
No tak, bo my tutaj po tych Duach Lipach, Stingach, Rihannach, kurczę, tęsknimy za prawdziwymi polskimi artystami, <laughs> także miło, miło cię widzieć, bardzo się cieszę.
<laughs>
To, to,
A, a ja się cieszę, że Polonia istnieje, bo dzięki temu jest do kogo przyjeżdżać i, i twórcy mogą pracować i, i, i dzielić się twórczością jeszcze, jeszcze w innych miejscach niż, niż tylko w kraju.
dorobić. <laughs> No tak.
Tak.
No. A wiesz co, ja tak sobie myślałem, że to my to nie do końca Polonia jesteśmy, tutaj trochę e, kolonizujemy tą wyspę, wiesz. Tutaj niedaleko jest parafia, mamy tutaj wywiad z księdzem, tutaj macie, albo tutaj diaspora.
Tak. No czyli jednak diaspora, jakby nie było.
Ale nie, widzisz, mamy polskie kościoły, polskie sklepy, polskich artystów na, na, na występach, którzy z, przyjeżdżają do, do kolonii, <laughs> że tak powiem.
Uh-huh. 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 Tak.
E, także bardzo fajnie, że pamiętacie o nas, tak?
Czyli wreszcie po latach Polska dorobiła się kolonii i to w dodatku w Wielkiej Brytanii.
Tak. Ale wiesz co,
Rewelacja, ironia historii po prostu, rechot historii. To było.
ale w Chicago mamy to samo, wiesz?
Tak, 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 zauważyłem.
W Chicago i w części Nowego Jorku, chociaż Nowy Jork już jest bardziej specyficzny, także.
Tak, tak, tak.
A powiedz mi, a, a jakie będą rzeczy, będzie liść na głowie?
Dzisiaj?
Tak.
Tak, oczywiście. Dzisiaj nie będę eksperymentował z widownią.
Aha.
Dzisiaj piosenki znane z promocji, często odtwarzane w mediach, Tak, żeby po prostu tylko komentarzem zaznaczyć bieżący kontekst, a poza tym normalnie, normalnie recital, recital złożony ze znanych utworów.
Mhm. To teraz takie pytanie z przeszłości, bo pamiętamy wszyscy, wszyscy mam nadzieję pamiętają, że ty jesteś lekarzem.
Tak.
To dlaczego zamiast leczyć ludzi fizycznie wybrałeś taki e, zawód trochę bardziej, znaczy trochę mniej stabilny? Bo jak, jakbyś odniósł taki sukces w medycynie jak w sztuce, to byłbyś największym lekarzem w Polsce.
Mhm. Wiesz co, to, to dwuzawodowość bardzo dobrze sprawdziła się w, w, w ciągu dwóch, dwóch ostatnich lat, kiedy był lockdown i kiedy estrada prawie całkiem padła.
Mhm.
Ja wtedy rozwinąłem swoje gabinety, swoją praktykę lekarską i, i dzięki temu utrzymywałem się.
Mhm.
Także to, to było no, dziwne, że dopiero, dopiero teraz, ale doceniłem tą swoją dwuzawodowość, która była dla mnie przekleństwem, bo, bo łączenie jednego z drugim jest ciężkie, ale, ale opłacało się.
Mhm. No to fajnie, to znaczy ja nie pamiętam dokładnie, ale dentystą chyba, tak?
Nie, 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 ja jestem lekarzem, neurologiem.
Takim neurologiem.
Mhm.
Wow. No to wiesz, ta muzyka też wpływa na, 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 na nerwy, tak? Na zmysły.
Muzyka wpływa na zmysły, ale to już jest obszar psychologii, raczej rehabilitacji, może fizykoterapii, na, na, na pewno nie neurologii, chociaż rzeczywiście ja też swoim pacjentom zalecam często muzykę jako jedną z technik rehabilitacyjnych, jako pomoc do ćwiczeń ruchowych, bo ja się zajmuję głównie zaburzeniami ruchowymi, tymi movement disorders, takimi jak choroba Parkinsona, pląsawice, dystonie, to, to wszystko, wszystkie te drżenia, ruchy mimowolne i to, i to, i to, to są ludzie niesprawni, prawda?
Mhm. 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 Mm. Mhm. Tak.
I w związku z tym ta rehabilitacja jest tutaj bardzo istotnym uzupełnieniem, a, a może i nawet równorzędną metodą postępowania, więc muzyka bardzo się przydaje.
Mhm. Mhm.
Mogę też jeszcze wspomnieć, że moi pacjenci parkinsonicy chodzą na zajęcia bokserskie i okazuje się, że, że w czasie ćwiczeń mają taki sam czas reakcji jak, jak zdrowi ludzie.
Mm. No to może odruchy Pawłowa takie mają.
To, to, no, no, to, no, nazywasz to po swojemu, ja wiem, wiem o co ci chodzi. <laughs>
<laughs> Ja się zajmuję terapią zajęciową, mimo że z wykształcenia jestem artystą.
Mhm.
Skończyłem reżyserię kukiełkową w Białymstoku.
Kapitalnie.
Tak? I, i w drugą stronę poszedłem, odwrotnie niż ty.
Mhm.
Wprawdzie nie jestem lekarzem, tylko terapeutą, ale w każdym razie wiem, o czym mówisz.
Mhm.
Tak?
No.
Pracowałem z Korsakowem, pracowałem z Parkinsonem, także...
No to, to, no to co ja, no to co ja tłumaczę? To co ja tłumaczę?
No. Ale w każdym razie Ja myślę, że to jest duża korzyść dla kultury, że, że, że porzuciłeś medycynę na jakiś czas.
Mhm. Nigdy nie porzuciłem medycyny.
Ale ciągnie wilka do lasu, bo tak mówię, się otwierałeś, tak?
Nie, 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 nigdy, nigdy, nigdy nie porzuciłem.
Nie? To, ale czujesz się bardziej zawodowym lekarzem czy zawodowym artystą?
Jestem dwuzawodowcem.
Aha. I cierpi na tym życie prywatne? Masz jeszcze czas, tak?
Tak, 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 cierpi strasznie.
Aha.
Porzuciłem rodzinę, przyjaciół, znajomych, wszystko dla pracy.
I dla fanów.
Tak jest.
Masz jedną wielką rodzinę.
I dla pacjentów.
<laughs> No to super. A, no.
Ja też się cieszę.
No dobra, to bardzo dziękuję, że znalazłeś przed występem jeszcze pewno zdenerwowany czas. Miałem jeszcze jedno pytanie, bo tak zdradzę ci w tajemnicy, że pokłóciliśmy się z żoną o twoje fascynacje muzyczne. Ja powiedziałem, nie no, na pewno lubi Johnny Casha, na pewno.
Mhm.
To jest taki polski Johnny Cash.
Lubię.
Oczywiście nie, nie masz jakby artystycznie nic wspólnego, masz swoją drogę.
No, no pokaż się, pokaż się do kamery, pokaż.
To jest tak. <laughs> Tak.
O, tak. <laughs>
Albo nie miałem koszulki z tobą, ale może to jest do nadrobienia. <laughs> Czy nie? Nie masz?
No przy sobie akurat nie mam.
Nie.
Nie wiem, czy, ja, czy w ogóle istnieje taka koszulka ze mną.
To trzeba zrobić.
Chyba, chyba tak, a to proszę bardzo.
To ja zrobię. Zrobię ci prześlemy. A właśnie, zrobimy konkurs w takim razie. Będą dwa egzemplarze koszulki. Jeden pójdzie do Kuby, a drugi pójdzie, jak tutaj wpiszecie Kuba w komentarzu, to poprosimy, jeżeli się zgodzi, to podpiszę koszulkę i dostaniecie prosto z Kuby, prosto z Hawany, <laughs> z Polski podpisaną koszulkę, czyli ja tobie dwa egzemplarze wyślę, taka zabawa.
Mhm. Zrobisz. <laughs> O.
Tylko musicie napisać Kuba pod tym, przez K, nie przez C. <laughs> To jest taka wyspa.
Tak.
A byłeś na Kubie?
Nie byłem.
Nie.
Nie ciągnie.
Nie. No dobra, to jeszcze raz dziękujemy.
<laughs>
No i jeszcze oczywiście prośba, bo dwadzieścia procent z was, którzy oglądają ten film, um, subskrybuje kanał. Chodzi o to, żeby więcej osób subskrybowało, bo nie subskrybując możecie po prostu przegapić jakiś fajny materiał, a subskrypcja na razie jest za darmo. Znaczy na razie, bo to nie ode mnie <laughs> zależy, to YouTube tak zrobił, ale w każdym razie zachęcam do subskrybowania. Jeżeli oglądacie to przed koncertem Kuby, to na dole jest jeszcze link do biletów. Ostatnie chwile, żeby te bilety nabyć. No i jak wam się podobało, to dawajcie lajki, a jak macie coś do powiedzenia, piszcie w komentarzach, na każdy komentarz odpowiem i dziękuję i do zobaczenia w kolejnym programie. Hej!
But you're fading eventually. My heart knows no remedy. I don't know no remedy. Ooh. Can I get closer? Baby, can I get enough of you? Can I get closer?